Hejka! Witam bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie na kanale. Jeśli się tutaj znajdujecie, no to przede wszystkim bardzo mi miło. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem na temat mojej rutyny pielęgnacyjnej, jeśli chodzi o moją twarz. I przychodzę też do Was z tipami właśnie, jak polepszyć od wewnątrz i od zewnątrz stan naszej cery. Ja bardzo lubię takie tematy, bardzo się interesuję właśnie tematyką skincare, także mam nadzieję, że przyjdę do Was z jakimiś nowymi, ciekawymi informacjami, radami. Zobaczymy. Na wstępie też chciałabym zaznaczyć, że jestem osobą, która nie miała nigdy żadnych jakichś, wiecie, problemów skórnych, nie miałam nigdy trądziku, nie zmagałam się z żadnymi problemami, także tutaj też chodzi o genetykę, ale jak najbardziej możecie poprawić ten stan cery właśnie stosując te rzeczy, o których Wam zaraz opowiem. Matko, włosy mi tu odstają, przepraszam, one żyją własnym życiem, bo mam pełno baby hairów. Ale dobra, do rzeczy. Tak jak mogliście zauważyć, powiedziałam, że dbanie o naszą cerę, o naszą skórę od wewnątrz i od zewnątrz, bo właśnie na tych dwóch czynnikach chciałabym się skupić, bo to są jednak dwie osobne sprawy, dwie osobne kwestie, bo często u wielu osób wygląda tak, że dobra, idealna pielęgnacja twarzy, idealna rutyna poranna, wieczorna, ale nie możemy zapominać o tym, że musimy też działać od wewnątrz, jeśli chodzi o nasz wygląd. Ok, a więc zaczniemy od tego, że opowiem Wam co nieco o moich pielęgnacjach, jak to wygląda u mnie rano, jak to wygląda wieczorem, bo właśnie te rutyny różnią się trochę od siebie, no muszą się od siebie różnić. A później przejdę do tipów, które są warte do wprowadzenia do naszego życia, jeśli chcemy mieć taką piękną, czystą, nieskazitelną cerę. Moja poranna pielęgnacja. Chcę się po prostu skupić na produktach, jakich używam i chcę opowiedzieć, jak to u mnie wygląda. I rano, i wieczorem używam takiego żelu oczyszczającego do mycia twarzy z CeraVe. Myślę, że jeśli są tu osoby, które interesują się właśnie tematyką skincare, doskonale znają tą firmę i ona u mnie sprawdza się jak najbardziej. Dam Wam też właśnie takie polecajki, jakie firmy u mnie się najbardziej sprawdzają. Kończy mi się w ogóle, więc muszę niedługo zamówić. Nie są to tanie kosmetyki, ale naprawdę warto w nie zainwestować. Nie znam osoby, której by się nie sprawdziły, która narzekałaby na nie. Także tak jak mówię, od tego żelu zaczynam moje oczyszczanie twarzy, jeśli chodzi o poranek. Pamiętajcie, aby oczyszczać twarz taką letnią wodą, nie za gorącą i też nie za zimną, nie lodowatą, tylko właśnie taką letnią, żeby właśnie nie narażać naszej skóry na jakieś podrażnienia. I twarz zawsze wycieram do papierów ręcznikowych, co Wam polecam, bo takie zwykłe ręczniki, które używacie na przykład do ciała, mają w sobie ogrom bakterii, a te papierowe są o wiele lepszą opcją, także to też taki już tip, o którym na pewno jeszcze wspomnę później. No i dobra, po umyciu tej buźki, po wysuszeniu jej, należy ją właśnie jakoś nawilżyć fajnie, także przechodzę do serum z witaminą C z Mii. Używałam też kiedyś z Garniera, ale te z Mii sprawdza mi się lepiej. Witamina C jest bardzo spoko na przebarwienie, na jakieś podrażnienia, także też fajnie zadziała. Ona tak fajnie w ogóle rozjaśnia naszą cerę, naszą buźkę, nadaje takiego blasku, takiego glow.
A w połączeniu z następnym kosmetykiem, z następną rzeczą pielęgnacyjną, jakiej używam, czyli SPF-em, również od CeraVe. To jest mój niezawodny SPF, polecam każdemu. Też mi się kończy, więc ja tutaj będę musiała zrobić po prostu zamówienie na CeraVe jakieś, bo wszystko mi się <laughs> zaczyna kończyć. Ale SPF to jest rzecz, którą musicie stosować codziennie i to nie jest ważne, czy jest jesień, czy jest zima, czy jest lato, każdy dzień roku, ponieważ on po prostu opóźnia takie procesy starzenia się skóry i chroni ją przed tym promieniowaniem UV, także stosujcie SPF. I na tym kończy się moja pielęgnacja poranna, czyli oczyszczanie, serum z witaminą C i SPF. Pamiętajcie, że im więcej nie znaczy lepiej. Zachowujcie jednak ten minimalizm, jeśli chodzi o naszą pielęgnacyjną rutynę. A teraz przechodzimy do mojej wieczornej pielęgnacji. Zaczynam od takiego lekkiego olejku do demakijażu z Mii, czyli ta sama firma, o której Wam mówiłam przed chwilą względem serum z witaminą C. I ten olejek to jest pierwszy krok w dwuetapowym oczyszczaniu twarzy. Polega ono na tym, że najpierw właśnie używamy tego olejku, zmywamy takie zabrudzenia z naszej twarzy, pozbywamy się tego i później przechodzimy już do właściwego oczyszczenia tej twarzy, czyli tutaj znowu ten żel z CeraVe, tak jak rano. Po oczyszczeniu tej twarzy znów letnią wodą, znów wycieram ręcznikiem papierowym, wszystko tak samo jak rano. Później przechodzę do toniku, czyli spryskuję sobie nim twarz, żeby ją właśnie nawilżyć i przygotować przed nałożeniem kremu. Ja do tego używałam właśnie Under 20, ale z tego co widziałam, zabrakło tego ostatnio w Rossmannie i musiałam kupić jakąś nową i będę ją teraz testować. Ogólnie u mnie, jeśli chodzi o kupowanie nowych kosmetyków, to naprawdę muszę się chwilę nastać w Rossmannie, muszę chwilę się skupić na tych etykietach, przeczytaniu składu. Ważne jest dla mnie, żeby te kosmetyki miały jak najwięcej składników pochodzenia naturalnego. Także dla mnie to są zawsze ciężkie decyzje przed kupnem czegoś nowego. Ale musiałam kupić nowy tonik i postawiłam na coś z Yope Skin Progress. Hydrobiotyczna mgiełka do twarzy, bo zależało mi na tym, żeby mieć właśnie tą mgiełkę do twarzy, żeby popsikać sobie twarz po oczyszczeniu jej, żeby później nałożyć sobie krem na noc. Będę testować i zobaczymy. No i właśnie po tym toniku nakładam sobie krem na noc z Sorai. Kupiłam go pierwszy raz jakieś 4-5 lat temu i od tego czasu używam go niezmiennie. Także u mnie kosmetyki z Sorai też super się sprawdzają. Mam również taki nawilżający balsam do twarzy, do ciała z CeraVe, ale go raczej nie używam do twarzy, tylko właśnie na całe ciało, na ręce, na nogi. Także też polecam, super nawilża i odbudowuje tą barierę ochronną. Ok, było o mojej pielęgnacji, więc teraz przechodzimy do moich sprawdzonych sposobów, jak dbam o moją cerę. Chciałabym tutaj przede wszystkim zacząć od tego, jak ważne jest dbanie właśnie od wewnątrz o naszą cerę, czyli to, co ładujemy do środka naszego organizmu, bo to bardzo wpływa na stan i jakość naszej cery, naszej skóry. Dbanie od wewnątrz. Mam na myśli picie odpowiedniej ilości wody, zdrowe jedzenie, unikanie tego niezdrowego, przetworzonego jedzenia, które najczęściej ma w sobie na przykład nadmiar soli, która niekorzystnie wpływa na nasz wygląd.
Czyli po prostu przychodzę do Was z apelem, żebyście zwrócili uwagę na to, ile pijecie i co jecie. Zwróćcie uwagę na to, ile wody pijecie, bo gdy odwadniacie się, wysusza się Wasza skóra, więc ta woda to jest naprawdę bardzo ważny krok, jeśli chodzi o nawilżenie naszej skóry od wewnątrz. Zwróćcie uwagę na to, co jecie, bo jeśli chodzi o to zdrowe jedzenie, to naprawdę to się tak mówi, że zdrowo jedz i w ogóle. Bo to jest taki klasyk, ale naprawdę to do wszystkiego się sprawdza. Wiele owoców, warzyw ma świetne witaminy, które idealnie będą wpływać na stan waszej cery, poprawią go i dają wam taki naturalny glow. Moim faworytem, jeśli chodzi o takie zdrowe jedzenie względem naszej skóry, właściwie nie jedzenie, tylko picie, jest sok z selera. I tutaj jest właśnie jeden z moich sposobów, jak możecie dbać o tą cerę od wewnątrz. Pijcie soki z selera. Sam seler smakuje okropnie, więc róbcie je sobie na przykład jeszcze z pomarańczą, z cytryną, to jest świetne źródło witaminy C, z jabłkiem, szpinakiem. Ja osobiście uwielbiam z jabłkiem, bo fajnie przebija smak tego jabłka, nie czuć tego selera, bo jabłko je zabija. O, marchewka jeszcze też jest bardzo spoko. I po prostu kupujecie sokowirówkę, robicie soki, pijecie je codziennie. Ja piję ten sok z selera od około 1,5 roku, dzień w dzień i sprawdza się idealnie. Na początku piłam sam seler i było to paskudne, sam zmiksowany seler. Później dopiero zaczęłam dodawać inne owoce, warzywa i zabiłam ten smak. I teraz to jest nawet przyjemne, żeby to wypić. Ja kiedyś przeczytałam o tym właśnie w internecie, że jest to bardzo spoko na naszą skórę, na naszą odporność. Seler bardzo fajnie nawilża, nawadnia. Także wypróbowałam, nie pożałowałam, Wam też polecam. Olejek z wiesiołka. Ja osobiście suplementuję Oeparol, też już od dosyć długiego czasu, więc olejek z wiesiołka idealnie sprawdzi się, jeśli chcecie zadbać o stan waszej cery, stan waszych włosów, również od wewnątrz. Odpowiednia ilość snu. Sen jest przeogromnie ważny, jeśli chodzi o stan naszej skóry, stan naszej cery. Jeśli się nie wyśpicie, jeśli macie dużo stresu w ciągu dnia, to później wszystko widać. Także dbajcie o ten sen, dbajcie o jego jakość. Starajcie się spać te 7-8 godzin dziennie. Nie używajcie telefonu przed snem, dajcie sobie taki luz. Starajcie się opanować ten stres. Ja wiem, że to łatwo mówić. Możecie po prostu spróbować jakieś techniki relaksacyjne, jeśli chodzi o te uspokojenie waszego organizmu, waszej głowy. Czy to jakaś medytacja, joga, odstawienie social mediów na bok, odstawienie jakichś takich, wiecie, stresujących was spraw, żeby się odbodźcować, bo takie coś nie sprzyja waszej skórze. Częste zmienianie pościeli. Starajcie się zmieniać waszą pościel tak 2-3 razy w tygodniu, bo zbiera się na niej naprawdę ogrom zanieczyszczeń, które później przechodzą na waszą twarz. Czyszczenie pędzli i gąbeczek do makijażu. Jeśli się malujecie, to naprawdę zadbajcie o to, żeby porządnie zdezynfekować i umyć to wszystko, czym dotykacie waszej twarzy. Ja wiem, że nie zawsze się chce, ale naprawdę ruszcie się i zmotywujcie się do tego i też wasza skóra wam podziękuje.
Także to jest Wasz znak, żeby zrobić gruntowne czyszczenie Waszych przyborów kosmetycznych. Częsta dezynfekcja telefonu. Na co dzień przykładamy nasz telefon do twarzy, dotykamy go, także możecie sobie wyobrazić, jakie tam jest siedlisko bakterii, zanieczyszczeń. I to też jest Wasz znak, żeby wziąć i iść teraz zdezynfekować Wasz telefon. Przyznam się, że sama często o tym zapominam i przypomina mi się to raz na jakiś czas, więc to też znak dla mnie, żeby to zrobić po nagrywkach. No i dobra. Jeśli chodzi o te dbanie od zewnątrz, no to tak jak już Wam wcześniej powiedziałam, kluczowa jest poranna i wieczorna rutyna, żebyście właśnie ułożyli sobie taki rytuał z tego, co Wam się sprawdza, z tego, co najlepiej działa dla Waszej cery. Więcej nie znaczy lepiej. Nie kupujcie wszystkich takich polecajek z TikToka, co tylko zobaczycie, bo komuś to zadziałało. Szukajcie swoich sprawdzonych produktów i nie zmieniajcie ich co chwilę. Jeśli coś podrażnia Waszą skórę, od razu to zmieńcie. Po prostu obserwujcie, jak Wasza twarz reaguje na dane kosmetyki, czytajcie składy, szukajcie sprawdzonych opinii od sprawdzonych ludzi. Ja właśnie tak często robię, że szukam po jakichś forach różnych opinii. Też interesuje mnie to wszystko, więc lubię to robić. Odpowiednia rutyna co do tego ułożona jest naprawdę ważna, jeśli chcemy zadbać o dobry stan tej naszej twarzy. Teraz uznałam, że jeszcze poruszę taki temat moich tipów pielęgnacyjnych, czyli takich, wiecie, rzeczy, które robię podczas właśnie pielęgnacji twarzy. Jak już wcześniej poruszałam ten temat przy mojej porannej i wieczornej rutynie, jeśli chodzi o tą twarz. Przede wszystkim mycie twarzy letnią wodą, wysuszenie jej ręcznikiem papierowym, a nie takim zwykłym ręcznikiem, dwuetapowe oczyszczanie twarzy i nakładanie różnych takich, wiecie, punktowych rzeczy patyczkiem. I na przykład gdy ja nakładam krem, rozsmarowywuję go po całej twarzy i wklepuję go. Zauważyłam też znaczną poprawę i takie, wiecie, większe nawilżenie, można powiedzieć. Wklepuje się to i to dostaje się do waszej skóry, tak jakby głębiej. Nie wiem, czy mnie rozumiecie, ale po prostu wklepuję, a nie, że tylko wcieram i tak to zostawiam. Tak samo jak już myjecie tą twarz, to też nie róbcie tego, że tak robicie to tak gwałtownie, tylko wszystko delikatnie, tak samo ze zmywaniem czegoś, wszystko delikatnie, bo to naprawdę mega podrażnia i nasza twarz jest na to wszystko wrażliwa. Znajdźcie coś odpowiedniego dla siebie i tego się trzymajcie. Nie musicie zmieniać co chwilę waszej rutyny pielęgnacyjnej. Moje polecajki. Tak jak już Wam wcześniej mówiłam przy tych wszystkich rutynach pielęgnacyjnych, na pewno są to kosmetyki CeraVe, kosmetyki Mia, kosmetyki Under 20, kosmetyki Soraya. U mnie sprawdzają się idealnie, więc jeśli chcecie się zainspirować, no to śmiało, ja je polecam. U mnie się sprawdzają, nie podrażniają mojej skóry. Wiadomo, że dla każdego coś innego jest lepszego i to jest ok. Po prostu szukajcie tego, co jest dla Was najlepsze. Polecam Wam również używanie maści ichtiolowej. Chodzi mi tutaj o jej stosowanie punktowo na jakichś takich, wiecie, nieprzyjaciół, którzy pojawią się na naszej twarzy. Idealnie działa, jeśli chodzi o wyciąganie ropy i naprawdę zmniejsza też obrzęk, zmniejsza zaczerwienienia. Witamina A.
Jest to rzecz, która idealnie rozjaśnia jakieś takie, wiecie, podrażnienia naszej twarzy, jakieś blizny i chroni naszą skórę. Jest też bardzo spoko, jeśli macie wysuszone dłonie. Ona tak jakby odbudowuje, też właśnie dba o tą barierę ochronną naszej skóry. Mediderm. To też kolejna polecajka, jeśli chodzi o wysuszoną skórę, zwłaszcza na rękach. Ja właśnie stosuję na dłonie Mediderm. To też jest taki krem przebadany dermatologicznie, znajdziecie go w aptece. Wszystko to znajdziecie w aptece. Ale co do tego Medidermu, to on zawsze ratuje moje dłonie, jeśli chodzi o zimę. To jest taka polecajka od mojej mamy, także zaczęłam ją stosować i jest naprawdę super. Bliznasil. To akurat nie jest stricte do twarzy, w sensie jeśli macie jakieś blizny na twarzy, to też możecie wypróbować, ale ja nigdy nie miałam żadnych blizn na twarzy, więc tego nie wypróbowałam w ten sposób. Miałam blizny na nodze i Bliznasil mega mi na to pomógł. Tak samo miałam blizny na brzuchu po takim lekkim oparzeniu, można powiedzieć. Parę dni stosowania Bliznasilu i już było widać poprawę, a po takim dłuższym stosowaniu wszystko znikło i naprawdę mega polecam, jeśli potrzebujecie czegoś na blizny. To chyba wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym filmiku. Dajcie znać, czy poznaliście jakiś nowy sposób na dbanie o Waszą cerę, o Waszą skórę. Możecie dać znać, czy czymś się zainspirujecie. Będzie mi oczywiście bardzo miło, jeśli komuś pomogłam, mam taką nadzieję. Będzie mi również bardzo miło, jeśli zostaniecie ze mną na dłużej i pomożecie mi w rozwoju tego kanału, więc zapraszam do zasubskrybowania, do zostawienia łapki w górę i podzielenia się w komentarzu jakimiś Waszymi tipami pielęgnacyjnymi, bo ja, tak jak mówię, przekazuję to, co u mnie się sprawdza, to, co u mnie działa i może akurat u kogoś z Was też się to sprawdzi. Zapraszam Was również na mojego TikToka i na mojego Instagrama i widzimy się za tydzień w czwartek, tak jak zawsze o 16:00, co tydzień nowe filmiki, mam nadzieję, że będziecie. Z tego miejsca bardzo Wam dziękuję za oglądanie, dziękuję za to, że jesteście. No i tak jak mówię, mam nadzieję, że do zobaczenia, że widzimy się w kolejnych filmikach na tym kanale. Do zobaczenia.